Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj mam ze sobą specjalnego gościa, czyli M N M A. Przywitaj się.
Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Fommy, a dzisiaj będziemy grali sobie w Bedwarsiki.
I niestety M N M-owi ukradli premkę, dlatego gramy na BlocksMC. I y, może mi trochę gorzej iść, gdyż tu jest y, trochę dziwny hitting. Y, również nie będę robił Godbridge'a, bo tu strasznie cofa bloki. Y, no to co, my już widzimy się na pierwszej arence. Okej, jak widzicie, znajdujemy się już na arence. I co, ja może od razu się podbuduję po diamenty, co? Co, jak myślisz?
No dobra, fajny pomysł.
Ty tam może łóżko obuduj. I zobacz, czy nikt do nas nie idzie, bo zawsze się boję, że ktoś do nas idzie. Dobra, już tutaj kupuję. I łap tutaj złoto, bo akurat na razie złota nie potrzebuję. I myślę, że od razu pod jaksy pójdę.
Dobra, to ja łóżko zabudowuję. O Jezu, a ja to zabudowałem.
Dobra, już jestem na diamentach. Tam widzę, że niebiescy już obudowują sobie łóżko.
Ej, wiesz co, serwer się zlagował i tak trochę dziwnie mi to łóżko zabudowało.
<laughs> A no widzę właśnie, widzę. Szkoda, że Polacy nie wymyślą jakiegoś takiego fajnego serwera Bedwars z, ze zwykłym hittingiem. A tak a propos serwerów, to w ogóle kiedy startuje ta wasza metropolia, bo ja bym sobie na niej chętnie pograł.
Ej. Ja w ogóle ani... <clears throat> Już tyle, ra tyle razy przekładaliśmy start, że to jest szok. Wiesz, kiedy oficjalnie wystartowała?
Kiedy?
Oficjalnie miała wystartować w wczoraj, ale jednak coś nie pykło.
No ja wiem, ciężko jest z tymi serwerami, bo mój kolega kiedyś miał i też często przykładał.
Tak jak przekładam, przekładali y, premierę Cyberpunka cały czas.
No, tak samo jak z Cyberpunkiem. Oby nie było na tym serwerze tyle bugów, co w Cyberpunku.
A ja nagr... <laughs> Dokładnie.
Dobra, to idziemy na, na jakiś team, czy, czy, się, czy czekamy z uzbrojeniem, bo tutaj też jest to trochę dziwny hitting i, i bez lepszego uzbrojenia trochę ciężko będzie. Ale myślę, że możemy iść na żółtych, bo oni chyba, chyba nie ogarniają z tego, co widzę.
To dawaj, idziemy.
Dobra, to ja już się buduję. Tylko abym nie spadł, bo mam tutaj takie trochę lagi na serwerze, yy, ping, lagi internetu.
Taka, dobra, dawaj. Ja im niszczę łóżko, a ty ich zabijasz.
Ty, ej, ich chyba nie ma. A nie, dobra, są, tylko nie w bazie. Ty, to do, idealnie się składa.
Zniszczyłem im.
Dobra, ja bym poczekał trochę na y, jakieś itemy, weź tam może sam nie idź. Albo dobra, może idź pod jaksy i od razu się wróć.
E, trzy diaksy mam.
Dobra, uciekaj, uciekaj, bo żółty tam chyba idzie. A ja od razu kupię może ci miecz.
Ja mam żelazny.
A dobra, to, to sobie schowam do Ender Chesta. I myślę, że możemy pójść na, na tamtych. I kup od razu może ostrość. A ja zobaczę, co tam się dzieje. W ogóle żółci chyba wszyscy już umarli. A nie, tylko jeden został. Ty, w sumie już prawie wszystkie teamy, wygin- ty, teamy wyginęły, więc...
Ej, to może wygramy.
No, mam...
Pewnie jakiś cheater jest jeden dobry.
Mam nadzieję, że wygramy, aby nie było żadnych cheaterów. Jak chcesz, to mogę ci dać refila, bo mam.
E, w ogóle ja mam jednego.
A no dobra, to, to jak, jak, jak zjesz to... W ogóle ja bym tam się wbił na trzeciego, bo oni tam coś... Yy, coś kminią, ale chyba... Ten żółty chyba próbuje im zniszczyć, ale coś mu nie wychodzi. Ej, dobra, dawaj, dawaj, ja tutaj już jem refilka, idę się z nimi klepać.
E, sekundę.
Dobra, ja im już niszczę, mam nadzieję, że nikt tu nie przyjdzie. Ej, nie wierzę, że oni mają deski, najgorzej.
Co mają?
Dobra, dobra, chyba sobie z nimi poradzę, ale deski mieli i długo im niszczyłem. Dobra, już są zniszczeni. I trzeba ich dobić tylko. Dobra, porobieni.
Na jakąś... Ty masz, ty masz jakąś zbrojkę, czy nie?
No mam, mam, mogę ci dać żelazo, bo mam akurat dwadzieścia trzy. Znaczy złoto.
Okej.
Chodź do białych, to ci od razu dam. Ej, ty w ogóle tu się da w bazie, w bazie postawiać te bloki, ale ten serwer jest zbagowany.
Ej, o kurde, faktycznie.
Dobra, ja sobie chyba kupię mieczyk. I ma, jeszcze mam dla ciebie siedemnaście złota, jak chcesz, więc chodź tutaj szybko.
Kupiłem e, protection.
O, dobra, to git. To dawaj szybko do białych, bo ja tutaj czekam na ciebie z moim całym złotem.
E, do białych? Dobra.
No, do białych, do białych. I właśnie nie wiem, czy tutaj fireballe tak dobrze działają jak na Hypixelu, bo bym mógł spróbować jakiegoś klacza zrobić, ale się trochę boję, że po prostu spadnę. Bo te nie będą działać, te, ten odrzut nie będzie działał na tych fireballach. Dobra, gdzie ty w ogóle jesteś, bo ja tam... O, już idziesz.
E, już idę.
A dobra, to w sumie masz zbrojkę.
Za kilka sekund będę.
To ja może ją schowam na, do Ender Chesta, żeby mieć na przyszłość. I ja bym poleciał na, na kolejny jakiś team. Może na szarych, bo oni... Oni wyglądają groźnie, więc... Tylko trzeba się do nich dobudować najpierw.
Bierzesz diamenty?
Y, to ty może weź, bo ja się boję, że umrę, bo tutaj często mi bloki cofają.
Dobra, buduj. Speed bridge. Ale szybko.
Ogólnie ten, ja bym normalnie tutaj Godbridge'a robił, tylko się boję, że, że mnie cofnie. Łap, żela, łap tutaj złoto. Ja chyba kupię nam jakieś, yy, znaczy dla siebie jakieś narzędzia.
Jak ty chcesz, to łap też możesz sobie kupić.
Dobra, ja sobie sam kupię. Mm.
I szybko musimy na nich lecieć, żeby... O nie, łóżko nam zniszczyli, najgorzej.
O Jezu.
Ale dobra, mamy, mamy szansę jeszcze. Na szczęście, bo mamy, jesteśmy dobrze uzbrojeni. I ja bym kupił sobie trochę więcej. Ja może łuk nawet kupię. Co ty na to? Ej, dobra, łuk kupiłem, jak myślisz?
Dobra.
Dobry pomysł?
Hmm?
Pewnie będą się rage'ować, że ich z łuku strzelam.
Dobra, dawaj.
Dobra, dawaj, idziemy na szarych, tylko trzeba uważać, żeby nas nie zwalili. O nie! Jejku, jak mi szary na plecy skoczył. Tak się zesrałem. Ale na szczęście go... Z...
A zabiłeś go, czy co?
No zabiłem, zabiłem.
A zabiłeś, no.
Ale tak się obsrałem, jejku, zawał.
<laughs>
Uważaj, bo tu jest dziura. Jakby co. Ej, tu jest łóżko szarych?
A właśnie, tylko szarzy dostali i my.
Naprawdę? Ej, Ej to my to na stówę wygramy.
Ej, to może to wygramy.
Czekaj, ja tutaj...
Idzie, idą tam, idą tam, shit.
Ej, dobra, ja tu mam firebola, ja na nich rzucam, albo... Albo może T N T.
Niszcz, niszczymy ich, niszczymy ich. Ja niszczę łóżko.
Dobra, ja im zrzucam T N T, czekaj, czekaj.
Kurde, nie mam szczyzor-, szczyżorek, masz?
Ja im T N T zrzucam, więc tam się nie martw.
<coughs> Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, uważaj, uważaj. Jeszcze firebola im rzucę może. Nie, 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 uważaj, uważaj, nie!
Shit. Dobra. Ajajaj, spadłem.
Dobra, jednego porobiłem, jeszcze jeden chyba tylko został. Dobra, wygraliśmy. Easy.
Sekundę po tym, jak umarłem.
Dobra, ale liczy się, że win. Dobra, arenka już wystartowała. W ogóle zobacz, jakie to są dziwne łóżka. Na Hypixelu czegoś takiego nie ma. Widziałeś coś takiego?
Ej, no faktycznie. To jest takie auto.
Dobra, daj... No właśnie, właśnie. Dobra, daj szybko żelazo i ja lecę, ja ci dam złoto. I może obuduj nasze łóżko tym, drewnem. Za złoto kupisz. Łap. Łap tam złoto i da, daj mi żelazo.
Dobra, spoko.
Dobra, już lecę tam na nich. Albo na środek, może najlepiej najpierw na diamenty iść. No nie wierzę, spadłem na ostatnim bloku.
Oj. <laughs>
Najgorzej. I to jeszcze na nin...
A tak blisko. Już byś mógł nawet skoczyć.
I to jeszcze na Ninja Bridge'u, czyli na tym takim łatwym. Ej, atakują tamcie? Uważaj lepiej, może wracaj się szybko do bazy.
Ej, w ogóle jak ty nagrywasz w dwustu czterdziestu F P S-ach, to jest jakaś różnica, jak my to oglądamy w sześćdziesięciu? Bo tu mówię, że jest jakiś motion blur.
No właśnie, nie wiem, jak widziałeś na przykład moje te najnowsze filmy z tego drugiego kanału, na który to teraz ten film wlatuje, to tam jest taki jakby, wszystko tak się wydaje takie gładsze jakby.
A. Dobra. No ale jak teoretycznie nagrywasz w sześćdziesięciu F P S-ach i dwustu czterdziestu, to i tak YouTube to, y, ogranicza do sześćdziesięciu.
No tak, tak, tylko że to w programie jakby się kompresuje, że jakby cztery klatki do jednej i to jest sobie takie fajne rozmycie jakby. Dobra, już u białych jestem.
A, okej, dobra.
I próbuję ich porobić.
Beze mnie poszłeś?
Dobra, porobieni na razie i kurde, już się odrodzili wszystkie peciarze.
Dobra, chodźmy razem, bo ja już jestem gotowy.
Dobra, tu ich klepię, kurde, niestety zdechłem. Dobra, to tam ja już do ciebie idę.
Ale gdzie ty w ogóle jesteś?
Ja teraz zdechłem, bo mnie... Trz, trzy razy ich zabiłem, ale za czwartym razem mnie <laughs> dobili, bo już H P nie miałem. Weź tam może uważaj, bo jak oni ci od pleców zajdą, to będzie przypał. I kurde, ja w sumie mogłem kupić siekierkę, bo wtedy łatwiej było ich zniszczyć. Ale trudno.
O, idą do nas. A nie, dobra, to ty.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Chodź, dawaj tutaj. I... W ogóle oni już łóżka nie mają, dobra, to wystarczy ich tylko dobić.
Poczekaj, spokojnie, gdzie ty się tak budujesz?
Masz w ogóle bloki?
Mam.
Dobra, to dawaj.
Ale zaraz mi braknie.
Dawaj za mną, ja też mam mało. I oni w ogóle już łóżka nie mają, więc...
Y, Zostanie mi jeden blok chyba.
Więc fajnie.
A, pięć mam. Nie, cztery. Dobra, gdzie ty jesteś? Poczekaj, ale ty już się klepiesz mnie, zaczekaj.
No nie! Kurde, myślałem, że za mną gdzieś jesteś.
Popatrzę, gdzie jestem. Ja jestem tutaj i czekam na ciebie.
Kurczę, ale mnie zwalił chamsko, ale dawaj, dawaj, oni są, jak, oni są jacyś słabi.
A mogłeś poczekać, to byśmy razem. O kurde, oni mnie nie widzą.
To dawaj ich od pleców jakoś zajdź. Ej, nie uważaj, jeden idzie do nas, najgorzej.
O Jezus. To ja idę do nich.
Dobra, to idź, idź. Dobra, porobiony.
Zwaliłem go! Uuu!
O, no to nice.
Niszczę mu łóżko. Shit! Nie mam siekierki.
A oni łóżka nie mają jakby co, więc nie musisz niszczyć.
Na serio? O Jezus.
No. Dobra, ja bym poleciał na szarych, bo oni znowu pewnie się uzbroją. A ty tam gdzie jesteś? U białych? Dobra, chodź ze mną, ja ciebie ty tym razem poczekam.
No.
W ogóle masz jakieś diaksy?
Yy, no. Jakieś cztery.
O, ty, to dawaj może chodźmy.
Albo trzy. Nie, bo mam jeszcze w skrzyni.
To...
Przy sobie mam dwa i jeszcze w skrzyni.
Dobra, to dawaj... Dawaj, chodź, może pójdziemy kupić jakieś te y, ulepszanka.
Dobra.
Bo ja mam akurat trzy diaksy też, to... Starczy. I chodź, dawaj szybko do bazy lecimy i...
Dobra, masz, ej, masz. Weź, zatrzymaj się.
Albo dobra, ja kupię. I chodź do bazy, kupisz sobie jakiś mieczyk albo coś, a ja nam kupię ulepszenie.
No mam żelazny już.
O dobra, no to spoko. To może sobie jeszcze kupisz yy, jakieś te... zbrojkę. Masz jeszcze diaksy?
Jednego.
To dawaj szybko, o idealnie, akurat będzie na ostrość i ochronkę. Dobra, ja łap tutaj złoto w ogóle, łap złoto.
Ej. Oddaj trochę żelaza.
Dobra, żelazo też masz, łap połowę. I ja kupuję kilof to i... Ja już jestem, myślę, że gotowy, bo mam i kilof i y, trochę wełny. To dawaj szybko, chodź za mną i lecimy na szarych.
Ej, czekaj, jednak masz, masz trochę złota?
Yy, dałem ci wszystkie.
A ja to musimy chwilę poczekać. Na spodenki ochronę będzie.
Dobra, to...
Niedużo mi brakuje.
To... Dobra, spoko, spoko. Ja może jeszcze po diaksy pójdę, na wszelki wypadek.
Dobra, to idź.
I może za te diaksy kupię haste'a, co ty na to?
O, to było zarąbiste.
Będziemy dwa razy szybciej im łóżka niszczyć. Dobra, hejścik kupiony. W ogóle ja tam widzę, że szarzy się y, jakieś emeraldy kupują, więc może być przypał.
No jeszcze tylko dwa żela-, dwa zł-, jedno złoto potrzebuję i tak tyle czekam czasu.
Dobra, to dawaj szybko lecimy. Ja może sobie jeszcze jakieś bloki dokupię, bo mam tylko trzydzieści. Dobra, i lecimy dawaj na szarych, póki oni jeszcze nie są w bazie, bo oni są chyba na środku z tego co widzę. Dawaj, dawaj, szybko, szybko.
Dobra, lecimy.
Musimy tych szarych, kurde, poro- o, ale się zbagowałem w bloku.
Let's go.
W ogóle ten cały serwer jest jakiś zbagowany, więc nie wiem.
No. Tutaj? Dobra, buduj. Speed bridge. Dan, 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 dan.
Dobra, dawaj, ich nie ma w bazie. A nie, dobra, jeden jest w bazie, ale dzban kupił sobie diaksowy miecz.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, niszczę go, ja ich biję.
<laughs> Ja go zabiję, ty kop, ty kop. Dobra, kopiemy, kop, kopiemy.
Ej, oni łóżka nie mają, co jest? Ej, dobra, oni łóżka nie mają chyba. Dawaj na zielon, dawaj na zielonych.
O kurde. <laughs> Wpierw trzeba sprawdzić, czy oni łóżka mają.
Bo... No właśnie, właśnie, ale zieloni chyba mają z tego co widzę.
On ci za-, zadał jakieś H P?
Chyba nie, chyba taką strefę mu założyłem, że... Że nic mi nie zadał. I dawaj na zielonych, bo ich chyba też nie ma w bazie. A nie, dobra, oni są w bazie, ale na szczęście... Yy...
A masz w ogóle jakieś narzędzia do niszczenia?
Mam kill off. Ej, weź uważaj, uważaj, chodź na dół, chodź na dół.
O shit, o shit, o shit, o shit. Prawie umarłem, jeden blok dalej bym spadł. Niszczymy ich, niszczymy ich. Dawaj, klepa, klepa. Ej, no my to przegramy coś mi... Ej, wygraliśmy to!
Dobra.
Dawaj, szybko, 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 dawaj.
Porobieni. Dobra, lecę, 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 lecę. Ja mam, ja mam tylko niestety kill off.
<clears throat> Póki jeszcze się nie odrodzili.
Ej, uważaj, uważaj, uważaj.
Shit, no i odrodzili się.
Ej, dobra, jeden spadł, jeden spadł. Ej, dobra, ja ich niszczę, ja ich niszczę. Słuchaj.
Dawaj.
Nie wierzę, ej, nie wierzę. Zły blok niszczyłem.
<laughs> Umarłeś.
No nie. Kurde! Najgorzej, ale gdybym miał tylko siekierkę, kurczę. Ja muszę siekierkę kupić, ale tak blisko było.
Dobra, lecimy, let's go, szybciej.
Tylko siekierkę muszę, siekierkę kupuję. Masz jakieś żelazo?
Właśnie, ja też kupię róż-, inne ten.
Albo dobra, może ty niszcz, ja będę ich klepał. To ja sobie kupię mieczyk.
Dobra.
Kurczę, albo jak...
Siekierkę dobrą, dobrą, bardzo dobrą.
Albo jakby się chociaż T N T mieli, to już też oni by...
Właśnie, kupuj ile... A, i emeralda trzeba.
Nie, T N T to trzeba cztery złota, ale ja, ja mnie nie stać niestety.
Ej, no to zbieramy.
Ja mam, dobra, mam cztery złota, więc w sumie mam... Kupię sobie miecz, bloki i T N T.
Ej, idą żółci, idą żółci.
Nie wierzę, ej, do nas idą? No nie no.
E, je, są zieloni, o Jezus.
No nie wierzę! Czy oni, czy oni myśl... Czy...
Są na tej płaszczyźnie koło nas.
Ciekawe, dobra, łap T N T, ja ich idę porobić, tam weź broń bazy.
T N T samo wybucha?
Yy, no, weź tam broń bazy, ja ich spróbuję porobić.
O, dobra, jeden porobiony. Weź tam uważaj, może... Ja idę do tych żółtych, spróbuję, a ty y, zostań tam w bazie na razie.
Mm.
W ogóle żółci chyba się mnie przestraszyli i uciekają.
Ja tam będę czekał i patrzył się, jak umierasz.
Ej, dobra, żółci się mnie chyba przestraszyli. Ej, chyba jeden będzie porobiony. <laughs> A, jeden spadł, chyba się mnie przestraszył. Ej, nie wierzę, i tu jeszcze szary kampi.
Uuu.
Nie, biały to jest. W ogóle czemu biali mają czarną zbroję? Jakie to jest... Takie trochę dziwne.
Ej, tylko zieloni mają łóżko.
Tak?
I my.
Dobra, to dawaj, lecimy zaraz na nich.
Dawaj teraz, bo oni już idą na nas.
Dobra, tylko uważaj, bo tu jest biały kampi na mnie.
Ej, idą na nas, ej, idą na nas, uciekaj, zawracaj, zawracaj, idą na nas, zniszczą nam łóżko.
Dobra, to gdzie się spotykamy? Bo ja tutaj jeszcze musiałem...
Tutaj przed bazą idą do nas.
Ej, dobra, to ja im plecy zrobię, weź tam uważaj. Postaraj się nie, nie, nie zginąć.
Shit.
Ja już idę, już idę, nie, nie, nie martw się.
Prawie spadłem.
Spokojnie. Ja mu plecki robię. Nie daj się zabić, proszę, nie.
Właśnie coś nie do końca. <coughs> Rozwalił nam łóżko, czy nie?
Nie, błagam, weź tam idź szybko, szybko, błagam! On... No nie, <laughs> najgorzej!
Nie!
Dobra, uciekaj, nie, nie bij go, nie bij go!
Kurde, spadłem.
No i dobił mnie, jaki pet! Ich tam za dużo było.
Ajajaj.
Dobra, ale przynajmniej zniszczyliśmy kilka teamów, więc nie jest aż tak źle.